Turbina chyba. Chyba pierdolnięcie ma. Jakby gdzieś wężyk, to by nie ten, nie ciągnął, nie?
No tak mi się właśnie wydaje. No ale i tak tam przewody od podciśnienia chyba pozmieniam. Bo tam widziałem, jedne są takie już przetarte trochę.
Powiem ci szczerze, że to większego kopa nie było.
Twój? A dwumasa, jak mówisz? Sprzęgło?
Ciągnie, bo elegancko. Wiesz co, dwumasy to fajne na piątym biegu, nie?
Mi się wydaje, że to program jest dupcony i on może za dużo dostaje kopa przy ruszaniu.
Tu jedynie tak dziwnie, że dziwnie zapala, nie?
Może dlatego, że EGR jest zaślepiony.